Hej, cześć, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj jest środa, piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Pierwsza środa miesiąca lutego. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku będzie mowa o polskiej strzelczyni sportowej, która jest złotą medalistką letnich Igrzysk Olimpijskich Młodzieży dwa tysiące czternaście oraz medalistką Mistrzostw Świata i Europy Juniorów. Moi drodzy, Agata Nowak. Zapraszam do odsłuchania i oglądania. Zanim przejdę, chciałem złożyć najserdeczniejsze życzenia bohaterce dzisiejszego odcinka. Pani Agato, życzę wszystkiego najlepszego. Przede wszystkim zdrowia, bo bez tego nic się nie da w życiu zrobić. Życzę także samych sukcesów. Także życzę dużo, dużo zdrowia. Proszę się nie poddawać w tym, co pani robi, i nie wmawiać sobie mm, jakichś ewentualnych głupot w razie zwątpienia. Po prostu mm, ćwiczyć, ćwiczyć i jeszcze raz ćwiczyć. A jak jakieś porady, no to do oczywiście tam swoich odpowiednich osób się zwracać. Życzę także spełnienia marzeń, szczególnie tych, które nie zrealizowały się jak dotąd, aby się spełniły w tym roku. A jeżeli dojdą nowe marzenia, to aby się zrealizowały jak najszybciej. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. sto lat. Urodziła się piątego lutego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Zaczęła uprawiać strzelectwo w wieku czternastu lat. Jej rodzice również uprawiali tę dyscyplinę sportu. W imprezach międzynarodowych rangi mistrzowskiej zadebiutowała w dwa tysiące trzynastym roku. Wystartowała wówczas w Mistrzostwach Europy Juniorów. W konkurencji pistoletu sportowego z odległości dwudziestu pięciu metrów rozgrywanej w Osijeku. Osijek to jest miasto we wschodniej Chorwacji, stolica żupanii osijecko-barańskiej, siedziba miasta Osijek. Tam zajęła dziewiętnastą pozycję, a w konkurencji pistoletu pneumatycznego z odległości dziesięciu metrów rozegranej w Odense, to jest trzecie pod względem wielkości miasto Danii, położone na Fionii u ujścia do zatoki Odense Fjord. Zajęła tam szóstą pozycję. Ponadto wraz z Joanną Tomalą i Klaudią Breś w drugiej z tych konkurencji zdobyła Mistrzostwo Europy Juniorów w rywalizacji drużynowej. Też w tym samym miejscu, czyli Odense w Danii. Polki zdobyły wówczas łącznie tysiąc sto czterdzieści jeden punktów, wyrównując tym samym drużynowy rekord Europy w tej konkurencji ustanowiony przez Rosjanki w dwa tysiące piątym roku. Rok później Nowak ponownie wzięła udział w rywalizacji najlepszych juniorów w Europie, gdzie w konkurencji pistoletu pneumatycznego z odległości dziesięciu metrów rozegranej w Moskwie uplasowała się na jedenastym miejscu. W rywalizacji drużynowej w tej konkurencji Polki startujące podobnie jak rok wcześniej w składzie Nowak, Breś, Tomala ponownie zwyciężyły, ustanawiając wynikiem tysiąc sto czterdzieści osiem punktów nowy drużynowy rekord świata i Europy juniorek w tej konkurencji. W dwa tysiące czternastym roku po otrzymaniu od organizatorów dzikiej karty została również zgłoszona do letnich Igrzysk Olimpijskich Młodzieży dwa tysiące czternaście w Nankinie. Co to jest dzika karta? To jest termin oznaczający dopuszczenie do zawodów, zwykle rangi mistrzowskiej, drużyny lub zawodnika niespełniającego formalnych warunków uczestnictwa. Prawo to przysługuje zazwyczaj organizatorom rozgrywek. Nankin to, yy, moi drodzy, jest to stolica prowincji yy, Jiangsu, port nad yy, Dolną yy, Yangtze, dawna yy, stolica Chin. W konkurencji pistoletu pneumatycznego z odległości dziesięciu metrów zdobyła złoty medal. W konkurencji pistoletu sportowego indywidualnie zajęła szóstą pozycję, a w drużynie wspólnie z Tomalą i Breś była czwarta. Z kolei w pistolecie pneumatycznym z odległości dziesięciu metrów indywidualnie zajęła osiemnaste miejsce, a w drużynie ponownie wspólnie z Tomalą i Breś zdobyła Mistrzostwo Świata Juniorek.
Nowak wielokrotnie zdobywała medale Mistrzostw Polski w strzelectwie w różnych konkurencjach, zarówno w rywalizacji indywidualnej, jak i drużynowej. Czyniła to między innymi w latach dwa tysiące dwunastym, dwa tysiące trzynastym i dwa tysiące czternastym. Należy do klubu Świt Starachowice. Bardzo Wam dziękuję. To tyle. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie łapkę w górę. Zachęcam również do komentowania pod moim vlogiem, a także zachęcam Was do subskrybowania i wciśnięcia dodatkowo w dzwoneczek, abyście byli poinformowani na bieżąco, ponieważ nie zapowiadam ewentualnych vlogów lub transmisji na żywo. To tyle, moi drodzy. Do zobaczenia, do następnego. Trzymajcie się, cześć.